Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że w końcu ktoś coś zrobi z lichwiarzami. I ja wam mówię, że to jest bardzo dobra wiadomość. Dla nas wszystkich. Także jeśli chcecie wiedzieć więcej, to ja was oczywiście serdecznie zapraszam. Uregulowano wreszcie te lichwiarskie kredyty. Tylko czemu tak późno i ilu ludzi musiało na tym ucierpieć? Ale mimo wszystko dobrze, że ktoś jednak coś robi w tym kierunku. I o zgrozo, uwaga, powiem to, panie Ziobro, <clears throat> dobra decyzja. Dobra decyzja.
Dziękuję bardzo.
Tylko że ja myślę, że problemem nie jest, że problemem jest również to, że um, te pożyczki lichwiarskie, te kredyty lichwiarskie, te takie, wiecie, dwieście złotych pożyczysz, oddasz pięć tysięcy, to one dają też te kredyty, też te pożyczki ludziom, którzy ewidentnie nie są w stanie ich spłacić. Nie są zdolni do spłacenia jakiejkolwiek raty. Dają te pożyczki lichwiarskie na tak zwaną gębę. Windykują na różne sposoby i to niekoniecznie zgodne z prawem. I można się śmiać, ale są to sytuacje w niektórych momentach naprawdę niebezpieczne. I w ogóle te ogłoszenia na Facebooku, jeśli potrzebujesz pożyczki do dwudziestu tysięcy złotych, napisz na priv. Jakaś tam Halina czy inny Andrzej. I co myślicie, że nie ma ludzi, których życie nie zmusi do tego, żeby napisać wiadomość prywatną do takiej osoby? A tym bardziej w obecnej sytuacji, w jakiej znajdują się Polacy? No oczywiście, że się znajdą tacy ludzie. Dużym problemem Polaków jest takie zawijanie się właśnie w spiralę długów. Spłaty kredytów innym kredytem. Branie pożyczek na coś, na co ich nie stać. A później spłata kredytu jakąś chwilówką, żeby komornik nie wszedł na rentę czy wypłatę. I dalej takie spłaty rat w nieskończoność, bo odsetki rosną i są tak wielkie do spłaty, że ci ludzie nie są w stanie ich spłacić. No i co do tego dochodzi? No do tego dochodzi nerwica, stany lękowe, depresja, próby samobójcze, na końcu samobójstwa. Myślicie, że sztuczki takich firm nie wykańczają człowieka? Jak na przykład codziennie ktoś puka o zwrot długu, stoi pod drzwiami, stoi pod szkołą dziecka, stoi pod przedszkolem, stoi pod pracą. Normalnie bank wysyła pisma, zawiadamia, sprawa trafia do sądu, sprawa trafia do komornika, można to rozłożyć na raty. Lichwiarze załatwiają takie sprawy inaczej. To jest straszne. I to wszystko dla ludzi z taką spiralą długu raczej zaciska im tą pętlę na szyi coraz bardziej. Najlepsze jest to w tym wszystkim, że taki kredyt dostanie już osiemnastolatek.
Który nie ma z czego spłacać. Który nie za bardzo myśli o życiu, o przyszłości, o dorosłości. Bądź też może być zmuszony przez inne osoby, jak nie wiem, patologicznych rodziców, czy jakiekolwiek inne otoczenie. I dostanie takie coś na piękne oczy i taki młody człowiek w dorosłość wkracza już z długami. To lichwiarskimi długami. To idzie się wykończyć, naprawdę. Ja oczywiście może dramatyzuję. Lubię sobie czasami podramatyzować. Wiem. Ale tak się w życiu napatrzyłam na niszczenie ludzi właśnie takimi lichwiarskimi sposobami, takimi lichwiarskimi pożyczkami. Jak widzę teraz tych ludzi, co się dzieje, jest to dla mnie po prostu przerażające i szokujące. Oczywiście ja w ogóle nie mówię o tym, że nie ma ludzi, którzy się tym systemem nie zachwycają. Na pewno są ludzie, którzy chwalą sobie taki system i się cieszą z tego, że takie lichwiarskie pożyczki istnieją. I ja nie mówię, że nie. Jasne. Chciałabym tylko zwrócić uwagę, że ten problem jest wiele poważniejszy niż same te procenty, które lichwiarze zabierają. Bo to jest bardzo szeroki problem. Bo ludzie, niektórzy zapominają też z drugiej strony, że to nie jest łatwy socjal, tylko coś, co trzeba oddać. I to więcej oddać. Dużo, dużo więcej. Tak więc co piszą o tym gazety? Koniec z lichwą. Dziś, tydzień przed świętami, ustawa antylichwiarska wchodzi w życie. E, najprawdopodobniej wczoraj. <laughs> To się wydarzyło. Wchodzą zmiany obniżające poziom kosztów pozaodsetkowych nawet pięciokrotnie, mówił wiceminister sprawiedliwości Marcin Warchoł. Zauważył, że w dwa tysiące jedenastym roku za czasów rządów P O P S L wprowadzono korzystne zmiany prawne dla lichwiarzy. Wykreślono z przepisów przestępstwo lichwy i maksymalny poziom kosztów pozaodsetkowych. Dotychczas wiele ofert pożyczek kusiło zerowymi odsetkami, choć w rzeczywistości umowy zawierały liczne opłaty dodatkowe, które znacząco podnosiły ostateczny koszt zaciąganego zobowiązania finansowego. Pożyczkodawcy wprowadzili różne prowizje czy opłaty za przygotowanie wniosku i umowy bądź za obsługę zobowiązania. Efekt? Rażąco wygórowana kwota do spłaty, a w przypadku niemożności zwrócenia długu powiększonego o dodatkowe koszty spore problemy. Nowelizacja kończy z dowolnością w doliczaniu dodatkowych prowizji i marży. Ich limit maksymalny zostaje ustalony na czterdzieści pięć procent całkowitej kwoty zobowiązania w całym okresie trwania umowy. Jeśli okres kredytowania będzie obejmował sześć miesięcy, suma odsetek i kosztów pozaodsetkowych nie może przekroczyć dwadzieścia pięć procent. W przypadku spłaty przedterminowej konsument może oczekiwać od pożyczkodawcy proporcjonalnego zwrotu wsze-, wszelkich opłat I kosztów związanych z pożyczką, jak prowizja czy ubezpieczenie. I teraz pytanie, czy ci ludzie, którzy biorą sobie takie chwilówki, będą w ogóle świadomi teraz swoich praw. Limit odsetek pozostaje na obecnym poziomie, czyli maksymalnie dwadzieścia i pół procent w skali roku. Podobnie jak w przypadku zakupów na raty, zmieniają się także udziela, udzielania, zmieniają się także za, <laughs> zmieniają się zasady udzielania chwilówek. Rząd, dotąd rzeczywista roczna stopa oprocentowania sięgała czasami nawet kilkuset procent. No to prawda. Co dla wielu konsumentów oznaczało niemożność spłaty zobowiązania. Nowelizacja dzięki obniżeniu kosztów pozaodsetkowych, między innymi opłat związanych z odroczeniem terminu spłaty pożyczki, jej nieterminową spłatą, ubezpieczeniem, pozyskiwaniem informacji dotyczących biorącego pożyczkę, wynagradzaniem reprezentującego przy zawarciu umowy agenta bądź pośrednika i tym podobne. Oraz za sprawą zakazu rolowania długów, czyli zastępowania jednego długu kolejnym, ograniczy możliwość nakładania dodatkowych drastycznych opłat na klientów firm pożyczkowych. I trochę to smutne, że oni zamiast nakazać bardziej weryfikować klientów, zwiększyć weryfikację, sprawdzić, czy ktoś jest w ogóle w stanie spłacić ten kredyt, to obniżą procenty, żeby ktoś, jak już sobie zaciągnie kredyt, to żeby było mu łatwiej spłacać. Tutaj, tutaj brakuje mi takiego stanowiska chwilówkowego. I oczywiście to, co właśnie wielu powiem, to się zapewne nie spodoba. Jednak uważam, że powinien być zakaz dawania chwilówek osobom, które nie są w stanie ich spłacać. Przecież te chwilówki dają nawet bezdomnym. Wy sobie to wyobrażacie? Jak tak można? Przecież wiadomo, że on tego nie spłaci. A te sześćset złotych renty, co ma, to pewnie mu komornik wsiądzie właśnie za te dwieście złotych chwilówki na chlanie. A wiecie, pamiętacie skok? Skok Wołomin? Sytuację skoków w ogóle. Co się tam działo? Podpisywanie umów, branie kredytów, wszystko na bezdomnych. Gdzie te kredyty zresztą dla bezdomnych w skoku to normalne banki dawały, nie? Więc to też tak. Ale w... to pokazuje, że wzięcie chwilówki na bezdomnego na piętnaście tysięcy złotych, jeśli on posiada jakąś ręcinę, to nie jest żaden problem. A my wiemy, jak działają mafie w Polsce? Nie wiemy. I tutaj właśnie brakuje mi w tej nowelizacji yy, wzmianki odnośnie dawania kredytów dla młodzieży osiemnastoletniej, która nie ma pracy, a jeszcze się uczy. I osobom bez środków do życia lub z niewystarczającymi środkami. Bo to, że jest brak edukacji, to jedno, ale najwięcej takich chwilówek kto ma? Bogaty? Nie. Korzystają z nich właśnie ci, którzy już nie mają zdolności kredytowej. Ci, co nie mają na raty, ci, co są zazwyczaj najbiedniejsi i najmniej zaradni życiowo. I nie wiem, skoro nie ma tej edukacji w sprawie finansów, w sprawie kredytów, w sprawie życia i w sprawie tego, jak rozporządzać budżetem domowym, to chociaż dbajmy o tych najbardziej niezaradnych i najbiedniejszych. Ja nie mówię, żeby im coś dawać za darmo, ale no Wiecie, jak oni wlezą w tę spiralę długów, to jaki oni widzą sens w pracowaniu, skoro zarobi najniższą krajową, wszystko zabierze mu komornik, a pięćset plus komornik mu nie zabierze? No to co się lepiej opłaca w takim przypadku? Bo myślicie, że ktoś w tych chwilówkach sprawdza, czy osoba, która przyszła ubiegać się o dwieście złotych na pięćdziesiąt rat, nie ma już przypadkiem pięćdziesiątej piątej chwilówki wziętej? No nikt tego nie sprawdza. Co to panią, która to daje i ma z tego prowizję, interesuje? Nic. I powiem wam, że Polacy często popełniają samobójstwa. Mężczyźni najczęściej, jak to sprawdzałam, był taki odcinek, wychodził jakiś czas temu. I myślicie, że co? Że przez co? Przez to, że nie wiem, za dużo gry grają? Czy za to, że mają długów więcej niż włosów na głowie i nie potrafią sobie radzić z problemami życia codziennego? To jaką ankietę powinnam tutaj zrobić? Czy to przez gry? Czy to przez problemy i długi? I cieszę się naprawdę, że ktoś w końcu zauważa ten problem lichwiarskich pożyczek, chwilówek. Jednak i tak uważam, że w tym zakresie jest jeszcze wiele do zrobienia. Ministerstwo Sprawiedliwości zapewnia, że nowe przepisy kładą kres sytuacjom, w których przez często nagłe, nieprzewidziane trudności życiowe Polacy tracili cały dorobek życia wskutek rażąco wysokich kosztów zaciągniętych pożyczek. Od teraz wszyscy konsumenci, którzy zdecydują się na takie zobowiązanie, będą mogli czuć się chronieni. To koniec ukrytych opłat dodatkowych i wypisanych małym drukiem wygórowanych kosztów zobowiązania. Działalność lichwiarzy przestaje być bezkarna, a państwo zyskuje realną możliwość zadbania o bezpieczeństwo Polaków, podkreśla minister sprawiedliwości. No i powiem wam, że gituwa no. Już dawno powinno się zrobić coś z tymi naciągaczami. Takimi żerującymi na ludzkim nieszczęściu, nie? Jeszcze Glapiński, Sasin, Obajtek i się nawet trochę uśmiechnę. I wiadomka, że każdy odpowiada za swoje czyny i każdy powinien być świadomy tego, że jak się zaciąga dług, to trzeba go spłacić. Jasne, ja to wiem. Jednak przy tych chwilówkach cholernych to nie zawsze jest takie proste. I jak tu siedzę, powiem wam, że nie sądziłam, że tak szybko wydarzy się dzień, w którym zgodzę się ze Zbigniewem Ziobrą, Ziobro, z ministrem sprawiedliwości, z wiceministrem sprawiedliwości i ze wszystkimi innymi, którzy jednak wkroczyli w tą, w te drz- chwilówkowe drzwi, że tak powiem. Jest to wiekopomna chwila, można ją gdzieś zapisać. Także kochani, dajcie znać, czy się zgadzacie z tym, żeby lichwiarze byli bardziej kontrolowani, czy jednak każdy sam powinien decydować o tym, ile odsetek ma ochotę płacić. Dajcie znać, co myślicie o nowej nowelizacji, a ja się żegnam. Buzia, pa.
Y'all ain't ready. Oh, oh, nah, nah, nah.